Siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić początkowy domek. Otóż róbcie wszystko za mną. Co trzy kratki robimy, tak. Na trzy wysokość. Oczywiście technika jest dowolna, ale ja postanowiłem, że najładniej będzie wyglądało tak. Myślę, że materiałów nam zabraknie. Nie zabraknie, przepraszam. To jest mój drugi odcinek właśnie z poradnika. Jak zrobić. I się troszkę <laughs> jeszcze stresuję, więc przepraszam za właśnie błędy i takie różne właśnie no niepoprawne zdania lub błędy. Aha, i w poprzednim odcinku nie zrobiłem motyki i siekiery. Zauważył to mój jeden widz, więc właśnie mi przesłał <clears throat> mi i postanowiłem to właśnie w tym filmiku, już nie nakręcać ten jeszcze raz pierwszy odcinek, tylko w tym filmiku właśnie poprawię wam jeszcze pokazać, jak się to robi. Więc skończymy domek. Zaraz tylko tak. Oczywiście mogą występować w różnych rodzajach, na przykład może być drewno, wełna itd. No i tutaj jak zwykle musi być tak. Tu już nie robię, bo chyba każdy sobie wypełni podłogę jak chce. No. Bliźniaczki. Dobrze, i jeszcze wam pokażę, jak właśnie zrobić siekierę. W Damage'u pokazałem jak, ale nie zrobiłem. Przepraszam was za to bardzo. Siekierka. Motyka najpierw. Kamienna motyka. Nic nie zadaje damage'u. Siekierka dodaje też 4 obrażenia, już mówiłem, więc to chyba na tyle. Cześć i lajkujcie filmiki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.